Dzisiaj mamy mały jubileusz, chociaż wcale nie jest taki mały. To 100. odcinek Muzycznych Fanaberii. Zapraszam. Już od 2 lat co tydzień spotykam się z wami. Bardzo szybko zleciało. Pamiętam dokładnie pierwszy odcinek. To była katastrofa. Witam po raz pierwszy w programie Muzyczne Fanaberie. Będzie to program niezwykły, chociażby z tego względu, że będę w nim prezentował materiały, które dzisiaj są niedostępne w żadnych innych mediach. Na przestrzeni tych 2 lat miałem przyjemność gościć w programie wielu gości. Nie zawsze byli to muzycy czy zespoły.
W zasadzie to sam się zastanawiam, czy Jan jest lepszym gitarzystą, czy lepszym kompozytorem, ale jego muzyka naszemu pokoleniu lat 80. dała niesamowitą moc.
Kształtowania właśnie takich osobowości artystycznych.
I właśnie dlatego na tych koncertach będą też młode zespoły, które będą prezentowały swoją twórczość. Ja mam kilka takich zespołów, które bardzo bym chciał na tym festiwalu usłyszeć i oczywiście będzie taka możliwość.
Ja staram się jakby być no, tym pomagierem i tym, który wskazuje ludziom, że można, że po prostu jest zespół, że jest muzyka, która nawiązuje do dawnych czasów, a jednak jest uwspółcześniona.
W programie pojawiło się również kilka gwiazd rodzimej sceny muzycznej.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale w tej chwili to głównie o muzykę nie pytają, tylko co tam się zdarzyło gdzieś i jakieś takie rzeczy, ale to już chyba, wiesz, synonim naszych czasów, nie wiem, tak mi się wydaje.
Proszę nie palić, bardzo przepraszam. Drodzy widzowie, ja walczę z tym nałogiem, patrzcie, właśnie go gaszę i odczekam przynajmniej z pół godziny, zanim zapalę drugiego.
Zespół cały czas działa, cały czas koncertujemy.
I zapraszamy na koncerty. Będę grał z zespołem Niebo. Szczegóły na stronie www.nie-bo.pl albo www.maciekbalcar.pl.
Zapraszamy.
No więc wiesz, myśmy w piosence Popłoch śpiewali zomowcy wiedzą jak nas bić, a w cenzurze było wzowce wiedzą jak się kryć. O te kryć chodziło.
Trochę Don Quixoteria na naszym rynku.
No chyba tak rozmawialiśmy o tym, że to taka walka z wiatrakami.
I tym optymistycznym akcentem mówimy...
Przejął rolę twoją.
Mówimy naszym telewidzom do zobaczenia.
Mam nadzieję, że to było te 7 lat gorszych, nie? Bo to powinno być 7 lat chudych, no to teraz powinno być tu.
Natomiast jeśli chodzi o moje działania solowe, to chciałbym tutaj nadmienić, że w ubiegłym roku zrobiłem muzykę do filmu dokumentalnego, z czego jestem bardzo dumny, ponieważ zrobiłem to zupełnie sam.
Niedaleko Milówki, niedaleko <laughs> i niedaleko Rajczy i niedaleko Wisły.
Wisła mi coś mówi, cała reszta niestety nie. Odwiedzaliśmy z kamerami koncerty i festiwale. Doczekałem się nawet współprowadzącego. Witam, panie Pawle.
Bardzo mi miło.
Widzę, pan się przygotował tak samo jak i ja.
No tak, trzeba było tak.
Proszę tu zaprezentować.
Dokładnie, proszę bardzo, koszuleczka. Jest to osobny rozdział na osobny program, można powiedzieć.
No właśnie.
<laughs> Ale cały czas by było pip, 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 pip.
Może... Ale czemu nie? Może kiedyś zrobimy.
No.
No to co? To Ace of Spades chyba. Coraz częściej odwiedzają nas wykonawcy z całego kraju. Wielka to dla nas przyjemność, zwłaszcza że możemy ich oglądać w akcji na żywo w studiu. To jedyny program w naszym kraju, w którym możecie oglądać ich mini koncerty.
Nalej setę żyta barmanie, niech w niej utopię swój żal. Stoczyć się chcę z nią tak normalnie, dzwoni ciężko zarobiony szmal.
Quit you now, baby. Quit you now, little woman. I get you somebody new.
Lots of bridges behind, there is much more to cross, isn't you who have found, and the pain I have lost, is there anybody to join my hopeless game?
Kiedy patrzysz na mnie tak, nie ma pytań, znika świat głęboko tam.
I tu za plecami czuję oddech ten, twe ręce mocno obejmują mnie. Słyszę to twoje, na maksa jedź.
Ja muszę gnać, bo zgasnę. Nie wiem, co robię źle.
'Cause these are the things that I wanted to say. These are my Senses.
Tylko jeden duch, on to wie, czego twoja dusza pragnie.
W groteskowym piekle, w jasno-szarej mgle, aniołowie piją, tańczą, wszystko inne jest.
Musicie wiedzieć, że Muzyczne Fanaberie to nie jest wyłącznie mój program. Za jego powstanie jest odpowiedzialnych kilka osób, których na co dzień na ekranie nie widać. Mam ogromne szczęście pracować w gronie przyjaciół, profesjonalistów i fachowców. Dzisiaj jest okazja, aby przedstawić ich wszystkich razem i z osobna. Zapraszam więc serdecznie przed kamery. Daniel Stanisławski. Realizacja, montaż i współautor programu Maciej Zawal. Kierownik produkcji. Zuza. Dzięki tej pani wyglądamy zdecydowanie korzystniej. Dźwięk kolega Barański. Tak jak sobie życzył. Świetlik Darek, proszę bardzo. I kamery. Grzegorz, Krzysztof i człowiek odpowiedzialny za realizację Adrian Śmigiel. Moi drodzy, dzisiaj wszyscy mamy 100 lat. Obiecujemy, że dociągniemy do drugiej setki. Zapraszamy na kolejne odcinki Muzycznych Fanaberii. Do zobaczenia.
A teraz zobaczymy, czy się nagrało.
<laughs> Jeszcze raz. Jeszcze raz, bo nie widziałem, gdzie jest kamera. Jeszcze raz, widzisz? Takie piosenki... Jeszcze raz. Jeszcze raz. Pozostaniemy jeszcze w rockowym klimacie.